Witam wszystkich. Nazywam się Piotr Piekarzewski, a to jest e, nowa gra, którą dzisiaj zaczynamy. Soldiers, Ludzie Honoru. Dobra, wybieramy, e, tworzymy sobie oczywiście gracza, zaloguj. Okej. Wiecie, gra, e, gra bazuje na wojnie, oczywiście. Wybierzamy jeden gracz. Kampania. I ja na początku zagram oczywiście Droga do Berlina, U S A. Ma, e, najbardziej mi się podoba ta kampania, nie wiem dlaczego. No, e, zaczniemy od wprowadzenia. To jedziemy.
Data: wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Alianci odnieśli wiele zwycięstw w strategicznych punktach Francji, jednak na horyzoncie pojawił się nowy problem. Według pierwotnego planu wojska Sił Zjednoczonych miały przedostać się na teren Niderlandów, a następnie przekroczyć rzeki Maas, Waal i Ren. Ostatecznym celem miało być przeniesienie linii frontu na obszar trzeciej Rzeszy. Dalsza zbrojna ofensywa lądowa miała jednak jeden słaby punkt. Niemcy z łatwością mogliby spowolnić postępy aliantów poprzez zniszczenie zaledwie kilku mostów o kluczowym znaczeniu. Dlatego marszałek Montgomery stworzył plan, który miał zapobiec takiemu rozwojowi akcji. Pierwszym etapem operacji, określonej kryptonimem Market Garden, była infiltracja powietrzna mająca na celu dostarczenie żołnierzy pod Wesel, Grauwe i Nijmegen oraz Arnhem, gdzie znajdowały się mosty szczególnie ważne ze strategicznego punktu widzenia. Nie spodziewano się silnego oporu. Zaplanowano, że żołnierze będą bronić mostów przed zniszczeniem, aby umożliwić dywizjom pancernym dotarcie do Arnhem, co miało nastąpić w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od akcji desantowej. Zdobycie Arnhem umożliwiłoby rozpoczęcie kampanii ofensywnej niemal w samym sercu imperium Hitlera i zakończenie wojny dosłownie w ciągu paru tygodni. Najważniejszym zadaniem było przejęcie mostu w miejscowości Nijmegen na rzece Waal. Powierzono je amerykańskiej osiemdziesiątej drugiej Dywizji Desantowej, która wcześniej zasłynęła w Normandii. Przewidywano, że ta doskonale wyszkolona i bogata w doświadczenia grupa bez trudu wykona swoją misję. Okazało się jednak, że lekceważenie potęgi Niemiec było poważnym błędem.
No. Jak widzimy tutaj, Niemcy dali, dadzą nam popalić. No. Strefa zrzutu. Jedziemy. Zaczynamy. Nijmegen. Mapa Nijmegen. Zobaczymy.
Niemiecka obrona przeciwlotnicza już czekała, kiedy samoloty D C trzy z osiemdziesiątą drugą Dywizją na pokładzie weszły w strefę zrzutu. Spadochroniarze zostali bezlitośnie ostrzelani z ponad setki dział przeciwlotniczych. Wiele maszyn uległo uszkodzeniu, niejedna spadła na ziemię w tumanach ognia i dymu. Niektórzy żołnierze znaleźli się w pułapce i zginęli w płomieniach. Całe tuziny żołnierzy już nigdy nie ujrzały swoich bliskich. Dowodzący oddziałem porucznik patrzył bezradnie, jak jego podwładni giną w powietrzu, rażeni ogniem niemieckich karabinów. Sam miał sporo szczęścia. Zdołał wylądować bezpiecznie i bez większych obrażeń. Szybko zorientował się, że w czasie skoku zgubił swoją broń. Pozostał mu tylko nóż myśliwski. Kiepska broń do walki z uzbrojonym po zęby przeciwnikiem. Nie ma jednak rady. Trzeba jak najszybciej odnaleźć pozostałych żołnierzy.
Okej, teraz wiemy, co trzeba zrobić. Poziom łatwy. No to po odprawie jesteśmy. Musimy zebrać nasz skład. Ciekawe, czy będzie łatwo. Może być... Może być ciężko.
Akcja desantowa okazała się całkowitą katastrofą. Oddział został rozproszony. Należy jak najszybciej odnaleźć żołnierzy i zaprowadzić ich do punktu zbornego. Niewykluczone, że będą potrzebowali pilnej pomocy. W okolicy aż roi się od niemieckich patroli. Najpierw
Okej. Musimy zdobyć ammunition. Kontynuuj. Okej. Coś się dzieje! Na drodze.
Gorzej niż myślałem.
Uciekaj! Ech. Uciekaj, uciekaj!
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
Aaaa. Dobra, trzeba tu się schować w krzaki. O, już idą po mnie, chcą mnie dopaść.
Jeszcze mnie nie widzą. Muszę się skamperować. No i teraz będzie. <laughs> Jak mnie zobaczą, to znaczy, że mam przesrane. Jestem w krzaku. Dobra. Oho, tu jest dowódca. Trzeba mu poszukać jakiejś broni, bo kuźwa. Poczekamy, aż pojedzie ten transporter. O. I weźmiemy ich broń. Szkoda, chłopaki, ale... Gdzie? A. No. Ale do... No wracajcie już, kuźwa. O maś, jak oni tu podejdą, to mnie zobaczą. Fuck. No spadaj po... Spadajcie, palanty, no. No, o jest, udało. Uff, było blisko. Dobra, spadają chłopaki. Dobra. A już mamy dwóch, dobra, dobra. Na, na razie to dobrze wygląda. Tylko ta czułość myszy mnie tutaj... O, jest tu.
Czas na małą strzelaninę.
Strzelaninę. Tylko pytanie, jak się to zapisywało? Eee... A, już wiem. Dobra. Okej. Mimo.
Geronimo!
Idziemy po amunicję. Gdzieś tu leżała.
Pokażemy im, kto tu jest kowbojem.
Dobra.
Okej, dobra. To powinno na razie starczyć.
Bułka z masłem.
Okej. Jak dobrze pamiętam. To aha, no pewnie, tu jest dwóch. A, raz, dwa, trzech tam jest, dobra. Idziemy tędy.
To będzie drugi czwarty lipca.
Idziemy do kapitana. To już, to już mamy dwóch.
Naprzód! Damy Hitlerowi nauczkę. Za wolność!
Dobra.
Pokażmy ich na strzępy.
Dobra, i teraz trzeba szukać ludzi naszych, dobra. No to będzie.
Więc naprzód!
Aha. Schowamy się tu, czy nie? Czekaj, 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 bo ktoś, ktoś tu chyba. O fuck, o ty! O ty wcara. Ten posterunek trzeba zdobyć i chłopaków. Tutaj jest na pewno będzie... Na pewno będą spadochroniarze i trzeba będzie ich szybko ewakuować. Trzeba będzie, musimy podejść jak najbliżej, czyli za... Ej, gdzie jest drugi? Dobra. Okej. Okay. Trzeba pomyśleć, trzeba zaatakować mądrze. Trzeba najpierw przeflankuję. O, genialny plan. Tylko kuźwa. Weź go wykonaj. On tu idzie. Kurna. Idziemy.
Pokażemy Niemcom, jak to się robi w Missouri.
Żeby tylko mnie nie kapnęli się, no. Polanty, tutaj się schować. Schować się. Dobra. O ty wcara! O fuck, trzeba pomóc! Ruszać! Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Dobra. O ty chamie!
Dobra. Chodź tu, kuźwa, palancie. Gdzie on jest? Sorry, że tak ekran mi lata, ale...
Uwielbiam ten zastrzyk adrenaliny.
O, no, no, dawaj. Gin, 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 chamie.
Ja mogę chociaż raz przynajmniej sobie pośpię.
Dobra. Eee, chłopaki, gdzie jesteście? O, nasi chyba spadają. Yeah! Mamy punkt, dobra. Pano, ej.
Pokażemy im, kto tu jest kowbojem.
Panowie. Gdzie oni są wszyscy? Ej, dlaczego?
To będzie drugi, czwarty lipca.
Dobra, już mamy trzech. Chyba trzech, tak. Panowie, trzech.
Rozerwiemy ich na strzępy.
Dobra. Dobra, to już mamy trzech gości. Trzeba poszukać amunicji. O, jest amunicja, dobra. Amunicja, apteczka. Przeładuj. Dobra.